Zdrowia naprawdę mamy fajne i lekarze są świetni. Dziękuję. Na spotkaniach z wyborcami wielokrotnie słyszałem, że jest problem z szybkim dostępem do ośrodka zdrowia, do lekarzy. Wiem, że jest też zapotrzebowanie na to, żeby lekarz też przyjmował w Głuchowie. To będzie mój priorytet, żeby każdy mieszkaniec miał lepszy dostęp do ośrodka zdrowia i do lekarzy. Wiele osób odeszło z naszej placówki medycznej do innych placówek, ale zrobię wszystko, żeby jednak wrócili tutaj, żeby chcieli u nas się leczyć. Dołożę wszelkich starań, żeby zmienić to, żeby pomóc tutaj dla obecnych, którzy zawiadują tą placówką, żeby udało im się postawić na lepszy poziom obsługi medycznej, jak też e, lepszą dostępność i szerszą gamę możliwości.